Hej kochani, z tej strony Zuza oraz Witamy na naszym nowym kanale Meari Go Round i to jest drugi odcinek z taki bardziej zabawowy.
Laura. E, no Zuza wymyśliła jakiś challenge.
<laughs> Będziemy krzyczeć do siebie. Ta gra ogólnie...
Ona mnie zmusza do jakichś takich rzeczy. <laughs>
Ta gra nazywa się jakby, jak idole w nią grają, bo jakby idole bardzo często grają w tę grę.
Aha, właśnie, dlatego w to gramy, bo to jest taki content, e, który często gdzieś tam jest powielany na kanałach z idolami, tak? Że oni się, oni w to grają i dlatego my, wasze idolki, <laughs> też będziemy w to grać, okej.
Tak, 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 tak. Ta gra nazywa się Scream in Silence.
Dobra.
Polega to na tym, że jedna osoba jakby mówi jakąś rzecz, bardzo głośno mówi rzecz i pokazuje tak ustami, co ma powiedzieć, na przykład, nie wiem, załóżmy saranghe. Ja mówię sa! Ranghe! I druga osoba musi zgadnąć, co mówi.
Okej.
No i w naszej grze dzisiaj będziemy mieć hasło po koreańsku, dlatego że jest to kanał jakby...
Tak. Znaczy ja w sumie, moje hasła niektóre nie są typowo po koreańsku, ale są związane, wiesz co, myślę, że ogarniesz.
Dobra.
No, że je po prostu jednak nie.
Chyba nie mam moich słuchawków.
Bo muszę wam to pokazać, dawaj te słuchawki, bo muszę to pokazać. Zuza się zobowiązała, była odpowiedzialna za przyniesienie e, słuchawek i przyniosła słuchawki z takim wejściem do telefonu. Jakby generalnie na szczęście mamy dzięki Mikołajowi, e, mojemu chłopakowi, e, słuchawki jego, bo ja też nie miałam takich słuchawek i po prostu no tutaj jest przemyślane, zobacz, jestem przygotowana.
No.
Pan... A gdzie ty idziesz? Mat...
No po te słuchawki. Cisza.
No jak się tu czołga mi. Pani.
To ja zaczynam, czy ty zaczynasz? Ja zaczynam.
Ty zaczynasz, dobra. Masz, proszę, bo Zuza wymyśliła, że będzie miała dwie pary słuchawek na głowie. Dobra, czyli co, zaczynamy. Zuza już jest tutaj odłączona w innym się...
Puść coś jeszcze. O. Boże, co to
Co się tam dzieje? Co się tam dzieje?
Totalnie nic nie słyszę.
Słyszę po twoim głosie, bo drzesz japę na mnie.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, co to już.
Dobra, zobacz jakoś tak, żeby w tym kadrze... Kurde, ona nic nie słyszy. Move your ass. Do kadru, you know.
Are we about to kiss right now?
<laughs> Party in the gate.
We are the dream girls.
Aha, to ja, ja inną piosenkę.
Dream girls.
<laughs> Zaczynam, okej? Co?
Do.
Czoko.
Doro.
Ale po, podobny dźwięk.
Son.
Czoko? Czokopaj.
Powoli, po jednej sylabie.
Czoko?
Doro.
Nie.
Poro.
Nie. Nic w ogóle, żadne...
W ogóle nie.
Nie, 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 nie.
A.
Cio.
To.
Jest o, tak, o, ale y, pierwsze nie.
O, o, o.
Cio, cio.
Mu, no.
Cio, ciokopaj.
Do, bak.
Ciokopaj. Ciokopaj.
Ty, Sara, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje.
No ja wiem, że ty nie wiesz, co się dzieje. <laughs> Cioko.
A powiedz całe.
Ciokopaj.
<laughs>
Paj!
Pa! Pa, pa, pa.
Nie! Też...
A, mo, mokta.
Jaki, jaki ona ma coraz lepszy akcent, jak mnie słyszy, nie? Choco pie!
도시락! Nie?
Choco pie.
Do, mo, go.
Cio, cio, <laughs> cio, cio.
Ja nadal tej pierwszej sylaby nie potrafię też.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Jezus Marian, ale...
Cio.
Bo, so, no, mo, ro, czo, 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 czo.
No wy, o, wymieniaj, wymieniaj, dawaj, no. Cio. Ko. Chcesz wskazówkę?
<laughs>
Chcesz wskazówkę?
Kredą.
Nie, czy chcesz wskazówkę?
A, syda.
Chcesz wskazówkę?
Bad boy.
Ku. Ale jesteś blisko, tylko sobie dodaj sobie tam.
A.
Y,
Y.
to, ko, czoko.
A weź mnie narysuj. What the fuck? G? Oh my god, I failed so bad.
I Choco pie. No ko, no to!
Chocopie.
What the fuck, nie wiesz co to, no wiesz przecież, no ty!
Ko. Chocopie. Ej, ja pierdzielę, ale co to jest?
A ty go? Mo? Wiesz w ogóle jak darłaś japę na mnie? Zobaczysz, jak będziesz film montować, to zamontuję ten film. <laughs> O Boże, teraz ja to dopiero będzie hardcore.
I co, jak tam słyszysz mnie?
Nic nie słyszę. Nieprzyjemne jest słuchanie e, dwóch piosenek naraz.
Mówiła, że jakoś tam mówię to co.
W ogóle, e, wiesz co leci w mojej piosence, w moich słuchawkach? Feed My Frankenstein. Halloween. Feed My Frankenstein! <laughs>
첫, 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 첫.
Kot? Kot? Hot? Kot? Hot dog?
Hot dog, hot dog. 첫, 사, 랑. 츠, 츠, 저, 첫, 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 첫,
Cia? Ale to jest... Ciot? Ciocia? Ciot?
첫, 사, 첫, 첫.
Ciot czy ciot? Ciot? Ciot. To jest pierwsza sylaba?
Tak, tak, tak.
Ciot.
첫. O, lepiej idzie niż mi. Sa.
Sa?
Ej, kurwa.
Serio? Co?
Why is she so good at it?
Ej, jestem zajebista w to. No.
첫사랑. 랑.
Rang? Ciotsaran? Tak? O Jezu. Jezus, czuję się tak przebodźcowana. Poczekaj, potrzebuję dziesięć sekund. Ej, to było, to było straszne takie dla głowy, nie?
No dobrze ci poszło. No.
A co to było? Co, co carang?
첫사랑.
Sarang, tak?
Pierwsza miłość, no.
Pierwsza miłość. No ale nie, jak już jak y, powiedziałaś to co i potem to sa, to się domyśliłam trochę, nie?
No.
Że rang.
No ale Chocopie też jest łatwe do ogarnięcia, ale jestem po prostu jakaś...
Ale może wiesz...
Love is sexy magic, oh!
Bum.
Bu.
Bum.
Bu.
Nie, ale tak. Bu. M. M. Bum. B, dobre było to by, to Tak, jest okej.
B, B, B.
I bum.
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 Bom.
My.
Bom, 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 bom. Wiosna?
Nie.
Bom.
Nie, nie, nie. Bum.
Bu. Pum. Pum.
Bum.
Pum. Pum.
Nie pum, tylko bum po prostu.
Pum. Pum.
No, niech ci będzie, dobra. Niech jej będzie. Sza.
J.
Sza.
J.
Sza.
Sa.
Sza.
Sza. Sza. Sza. Czyli punksza.
Bum, sza.
Punksza.
Pierwsza.
Pierwsza sylaba.
Bum.
Pum.
Bum.
Bum. Bum.
Tak, tak.
Bum. Bum, bum, bum.
Tak, si. Bum. Sza.
Sza.
Ka.
Ka. Bum, kasza.
No nie czaisz już?
Bum, szaka. Bum, szakalaka?
No?
Jo?
No? O!
Wow!
<laughs> Dobra. Matko jedyna. Co to? Fajne.
T X T.
Dobra.
Jin.
Ci.
Jin. Jin.
Ci.
N. N. Jin.
Jeszcze raz. Pierwsza sylaba.
Jin.
Gil.
Jin.
Ki.
Jin.
Ale po koreańsku jest, tak?
Tak.
Okej, dobra, jeszcze raz.
Jin.
Cin.
O, Jin, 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 Jin.
Jin. Jin. Jin.
Tak, Jin, Jin. Dong.
Gung.
Dong.
Gung.
Dong. Dong.
Jin.
Dong.
Gu.
Dong.
Cingu.
<laughs> Dong.
Go.
Dong. D, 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 d.
Bo. O.
Dong. D.
Y.
<laughs>
Y.
Dong.
Mm? Gdzieś jest n?
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
<laughs> Jin.
Pierwsza sylaba.
Tak. Jin.
Jin.
Dong.
Gu.
Ung.
Wi.
Are you happy to be in Paris?
We. Jakieś te, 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 te takie porąbane. Y, y, y.
Jin.
Jin.
Dong.
Dong.
O, dong.
Dong. Jin dong.
Jindong bel.
Ale dong czy do, don?
Dong.
Don? Dong.
Dong, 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 dong.
Don. Jin, dong.
<laughs>
Pel? Bel?
Bel. O. Jindong bel.
Jin dong. Jin dong bel. Jin dong bel.
Już, już.
Ale co to jest? To jest ten. E...
<laughs> Czekaj, serio, serio. <laughs> Brawo! Jak w kawiarni dają ci to takie bzyczące, wibrujące.
A, te, a to nawet w Polsce jest, no.
No, no. I to się nazywa Jindong Bell, bo Jindong to są wibracje, a Bell jako, że wiesz, Jindong Bell.
A.
Ale bardzo dobrze ci poszło.
K.
E, B, E,
K. K.
E, N,
Nie, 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 nie. E. K.
A, Ja.
K. <clears throat> Nie. K. No ale co? Właśnie to.
C, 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 C.
K.
E,
K. No nie umiem ci tego pokazać inaczej.
E, G, G, K, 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 K.
Tak, tak, K.
Nie wiem.
Co?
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 So?
Tak.
So? K, so? Jest tam I?
Tak, i, i jest i, tak, ale jest spółgłoska jakaś. Ri. Ri.
Ri.
Ri.
O, to było dobre takie. Ri. Ke, a, 개소리.
No. A.
O. Teraz będzie trudne słowo, bo jakby nie da się nic.
No, gadaj se gadaj, a ja nie wiem, co ty gadasz.
Dobra. On.
On.
Dong. Dong. 엉덩이.
Tą. Dong.
Dong. Dong.
To.
Dong.
Dong.
어.
Dong.
어. 이. 엉덩이.
A jakie jest pierwsze?
엉.
On.
엉. 엉.
On.
동.
On. I drugie co?
동.
Ej, czekaj, bo ja wcześniej zgadłam coś, widziałam, że coś zgadłam po tobie. Ale ja zgadłam dwie sylaby czy jedną?
Dwie.
Dwie!
Tak.
Czyli on...
Dong.
Ongdongi?
No?
Ongdong?
엉덩이.
Ongdong? A co to jest ongdong?
엉덩이.
Zgadłam?
No, 엉덩이 to pupcia.
Ongdongi, a.
엉덩이 흔들어봐.
Ale to ja nie powiedziałam, o, co ja nie powiedziałam ongdongi do ciebie? Teraz w tych słuchawkach, że zgadłam?
Powiedziałaś.
Byłem Stefanii.
Ja jestem prawie pewna, że jakby ja przegrywam w tą grę, mimo tego, że to nie jest na wygrywanie czy przegrywanie, ale zdecydowanie gorzej mi idzie niż sobie.
Nieważne, co mówiłam.
It's okay, okay.
Znowu będzie ta sama sylaba, ciekawe jak jej pójdzie. Bo znowu zaczynamy od ke. Ke.
E.
Ke.
Me.
Ke. Było to, już było.
Było już.
Było już ke, ke.
Ke.
A co było? A. Ran.
Lan. 계란?
Keran.
계란말이.
Nie.
계란찜.
Keran jest... <laughs> Keran jest dobrze. I później jest Kim.
Keran.
Keran, Kim.
Im.
No jest im, ale jest Kim. Kim.
Coś przed im?
No.
No ale to mówię Keran Jim.
Nie, no, no ale zamknij się. Tylko masz jedną. Keran, Kim, Keran, Kim,
Keran Kim. Keran Kim?
Keran, Kim, Pap.
A, Keran Kimbap.
No, ej, co, no, zgadłaś, brawo, brawo ty.
Okej. Yeah. Sam.
Jeszcze raz.
Sam.
Kam, siam,
Sam. O, sam.
sam, sam.
Mhm. Sam. G.
Jeszcze raz.
G.
P,
G, G, G.
D,
Sam G.
Ne, ne, sam ne, jest sam, sam ne, da fuck, da, da fuck.
Sam G. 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 G.
<laughs> D,
G.
E, po prostu E, sa, samo E,
Nie, nie. G.
C, G, G, sam G, sam G, tak, tak, sam G,
G. O, G. G. Tang. Tang. No. Ta samge. Samge tang. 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 Samgyetang.
tang, samdzietang,
O. Samgyetang.
sam, samdzietang, what the fuck, samgyetang, tak, tak, a, a, to jest, ej, to jest ta zupa, nie?
Tak. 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 Tak, kurczakowa.
A, ja jej nie lubię.
Nie? Jest super.
Nie. Ona, to jest ta taka zupa, co ma takie, takie białe kolorki jasne, nie? Ona jest taka jasna. Ona nie jest taka ciemna.
Tak, i w ogóle to jest tak, że bo w Korei są mega małe kurczaczki i oni e, jakby...
No właśnie, i te kurczaki tam pływają. Takie, o, taki kurczok.
Tak, i to jest tak, że jest jedna zupa i w każdej jednej zupie jest taki mały kurczaczek i ten kurczaczek jest wyfasz-, sfaser-, wyfaszerowany?
Jest kurczok.
Nafaszerowany, o! Jest faszerowany ryżem z różnymi tam em, jakimiś tam rzeczami e, i według mnie jest pyszne.
Czymś jest faszerowany.
I samgyetang się je w najgorętszy dzień w Korei, podobno.
Najgorętszy dzień lata.
Tak.
No.
Także gratuluję wygranej.
A wygrałam? No pani!
Bo mi się wydaje, że tak, wygrałaś. Zdecydują nasi widzowie, ale...
Ty, ale yy, no właśnie, zdecydujcie, jak to wyszło. Czy Zuza lepiej pokazywała po prostu, czy może ja jestem jednak osłuchana, czy jakoś, nie wiem, ze wzroku, nie wiem, a nie wiem, a może to jest przypadek po prostu.
No. Może, może.
No.
I tak.
Dziękujemy za oglądanie. Ja y, czuję się strasznie po nagrywaniu tego, bo mówię wam, my jesteśmy za stare na to. Ja widzę, że Zuza też jest taka, też, też jesteś przytłumiona, taka, y, no straszne, bo wiecie, dwie piosenki naraz, ale, no ale nagrałyśmy.
Tak, też jestem przytłumiona.
K-popowy challenge, K, nie K-popowy, idolowy challenge, tak?
Idolowe.
Idolowy lepiej powiedzieć. A kto na przykład to nagrywał z osób, y, które ja mogę kojarzyć?
Wszyscy. EXO, B T S, T X T, to co powiedziałam, to że fajne.
Dobra, kojarzę ich. No to też ich kojarzę. No. A czy to, ej, to, to naprawdę wszyscy nagrywają.
Monsta X, wszyscy w to grają, no.
What?
Dajcie znać, czy wam się podobało i czy chcecie więcej takich śmiesznych rzeczy. Yy, I ten.
Właśnie, a jak wam się nie podobało, to też dajcie znać, że wam się nie podobało, bo może my robimy z siebie klaunów niepotrzebnie w ogóle.
Tak, właśnie, żebyśmy... Właśnie.
<laughs> No, pa!
Pa!
Hej!